Biuro podróży dla celebrytów i polityków. Plebs nie lata, my latamy, słucham. Witam, witam panie prezydencie. <laughs> Oczywiście tak, ale narty w kwietniu... Rozumiem, na zimę, pewnie, zima, dobrze. To ja może wyślę ofertę na maila. Oczywiście tak, proszę dyktować. aduda@gmail.com. Kocham Jarka 1. Nie szkodzi, ja też kiedyś z rozpędu podałem z hasłem. <laughs> Nie, nie ma problemu. <laughs> Tak, tak. Pozdrawiam.
Wow.
O, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, czy to jest biuro podróży dla celebrytów?
Tak, tak.
Super, bo my chcieliśmy wycieczkę. <laughs>
A państwo to chyba nowi w branży.
Skąd? Że Angelina jest gwiazdą programu Chamy i Wieśniaczki.
No, jestem najbardziej chamską wieśniaczką. <laughs> No, a Paweł? Paweł jest, wie pan, dublerem Lewandowskiego w reklamie szamponu. <laughs> Widzi pan, jakby wszyscy go znają. <laughs>
Tylko że pan w ogóle nie jest podobny.
Ale mam upierz.
To prawda. O, patrz pan, jingle bells, jingle bells.
A poza tym, proszę pana, walczyłem w Fame MMA.
Znaczy, tak dokładnie, to jesteś w p***dol. <laughs> A nie walczyłeś. I to jeszcze od Najmana. <laughs>
Ale śmieszne.
To możemy? Tak? Tak.
Tak, państwo z polecenia jakiegoś?
Tak, tak, my z polecenia, bo poleciła pana moja koleżanka, która u pana kupiła taką wycieczkę właśnie, all excuse me. I ona właśnie jak wrzucała właśnie zdjęcia z tych Malediwów, no to ona właśnie tam, Jezu, dostawała normalnie po tysiące nowych lajków, no.
Tak. Mamy mnóstwo zadowolonych klientów.
Tak, o.
Tak, proszę bardzo, tutaj Wieniawa na plaży.
Wow. <laughs>
Tutaj Gessler na słoniu.
O, panie, biedny słoń. To...
Nie, to akurat Gessler. Tak. Tutaj jest Rozenek na Majdanie.
A, <laughs> no tak, bo szukałam.
A!
A tu?
Tu Kozidrak na bana.
A.
Zadowolona, no co?
<laughs> Były alkohole. <laughs>
Przepraszam bardzo. Plebs nie lata, my latamy, słucham. Witam, panie Donaldzie. Oczywiście tak, trzeba odpocząć przed kampanią, pewnie, że tak. Dobrze. Majorka, tak. Lotem czy Lufthansą? No pewnie, <laughs> trzeba dać zarobić swoim. Pisze Lufthansa. <laughs> Auf Wiedersehen. Dobrze, gdzie państwo chcieliby polecić?
Ojejku, to ja bym chciała na tą taką wymarzoną moją wyspę, na której była Catherina Zeta-Jones.
Którą?
Safari. I chciałabym, żeby na tej wyspie jeszcze była jakaś taka piękna plaża, żeby mogła ulokować swój produkt.
Od sponsora.
<laughs> Oczywiście.
Proszę bardzo, jaki to produkt?
Zbrylający się żwirek kityszyt.
Ty z tym żwirkiem to ty uważaj, żeby nie było jak z tą karmą.
Znaczy zapłacili.
Tak zapłacili. Puszkami z kocim żarciem. Panie, ja to do domu wysłał. Pół roku wieś samogon zagryzał Whiskasem.
No.
Pół roku!
Plebs nie lada.
Ale dobre to jest, no. Dobra, dobra.
Witam, ekscelencję. Oczywiście tak. Sam czy z ministrantami? Sam, dobrze. Tak, to nie wiem, może Medjugorje? Nie. Bardzo, bardzo przepraszam. Oczywiście tak. Oczywiście, ja, tak. Ja wiem, w Las Palmas też są kościoły. Nie wozi się drewna do lasu, tak. Tak, z Bogiem.
Panie, kto to był?
O, nie mogę. <laughs> Absolutnie, to jest tajemnica spowiedzi. <laughs>
Nie, no.
Zresztą jak ci powiem, to się zdziwisz, także.
Czemu nie powiedział?
Bo się za wcześnie zdziwiłaś.
A. Okej.
To ja może Państwu zaproponuję Zanzibar. To jest obecnie najmodniejszy kierunek.
Ale...
Absolutnie fantastyczna plaża. Cudowne zdjęcia wychodzą.
Tak? Ale a będzie tam miejsce na jego produkt?
Właśnie, bo tam gdzie my na ten all excuse me, jak my pojedziemy, to żeby tam właśnie był wodospad, żebym ja mógł ulokować też swój produkt.
No.
Boję się zapytać.
No.
Kostka toaletowa Breath Watermelon. Zabija bakterie z siłą wodospadu.
Ale żenada, mówiłam ci, żebyś tego nie brał.
<laughs> Odezwała się. A kto pod Izraelem reklamował tabletki na wzdęcia? Hmm? Jestem w strefie gazy. Jeśli ty masz gazy, weź Jelitex.
Przestań.
Ha!
Przestań!
Co? Bang!
Tak? Tak? A mam ci przypomnieć twoją reklamę mebli? Tak szybko jak mi poskładał Neyman, tak szybko poskładacie nasz kredens.
A ty już chyba zapomniała o swojej reklamie seks shopu. Najlepszy seks shop w Warszawie. U nas onaniści walą drzwiami i oknami. Genialne.
Tak?
Tak.
Tak, ty sekszowca, a ty twoje środki na impotencję?
Co?
No to, co?
Co?
A hajsów z tego żadnych też miał konar płonąć, a zamiast płonąć to wyglądał jakby z zimnej wody wyciągnięty.
Bo jak brzoza wysuszona, to i gałąź nie tęga.
Jak gałązka miękka, to i sikorka nie podziobie.
By ty kiedy podziubała, to ja byłby sztywny jak Brzozowski na Eurowizji.
Jezu, ale z ciebie wieśniactwo wychodzi!
To wieśniactwo.
Wieśniactwo! Od razu widać, kto jest pod ruską granicą urodzony.
Proszę Państwa, przejdźmy do konkretów. Czy Państwo sobie życzą <clears throat> apartament z łożem małżeńskim?
Da.
To jeszcze się okaże, czy ci da. Nie poprosimy z łożem konkubenckim. Tak, bo my jeszcze żyjemy na kocią łapę.
A, to dlatego w torebce koci żwirek nosisz. To ja wiem.
Proszę Państwa, ja mam taką ofertę dla Państwa. Zanzibar, hotel sześciogwiazdkowy, 18 tysięcy złotych za osobę.
O!
Jezu, ile? Panie, a nie ma co taniej? Nie wiem, bez wyżywienia.
No tak, bo ja akurat z nim się najem wstydu.
Jeszcze jest cała lodówka kitty shita.
Przestań, jak masz tak wybrzydzać, to wiesz co, sama se pojadę do tego hotela, wiesz?
Co wybrzydzać? Sama... Nie!
Sama se pojadę do tego...
Nie, nie strasz, nie strasz, bo się... Weź Jelitex. Jest.
Proszę. Plebs nie nad... Witam. Oczywiście tak. <clears throat> Oczywiście. Rozumiem, że ten sam hotel co w zeszłym roku. Tak, dobrze. Czy życzycie sobie z Mruczusiem apartament małżeński?
To czekaj pan.
Może
Ale...
Panie, czekaj pan.
Pana! Pana!